Kilka propozycji właściwie realizacji różnych tekstów w Teatrze Lalek Pleciuga i z tych tekstów wybrał ten, który właśnie niebawem zobaczymy na deskach Pleciugi. Właściwie nie chciałabym Państwa zanudzać informacjami o Oscarze Wildzie, bo chyba jest to jednak mimo wszystko postać znana z różnych powodów, ale my oczywiście koncentrujemy się przede wszystkim na tym, że był to wybitny angielski pisarz, właściwie nie brytyjski, a też irlandzki, który stworzył bardzo wiele różnych utworów, między innymi baśnie. I to jest trochę mniej znana część jego twórczości, czyli baśnie dla dzieci, ale tak kiedy się zacznie je czytać, to właściwie okazuje się, że są to baśnie uniwersalne. One przez badaczy są bardzo często porównywane do baśni andersenowskich, czyli takich, które w bardzo poważny sposób podejmują istotne nie tylko dla dzieci, ale także i dla każdego człowieka problemy.